Sól to jedna z najstarszych i najpowszechniej używanych przypraw na świecie. Towarzyszy ludzkości od tysięcy lat, nie tylko jako środek wzmacniający smak potraw, ale także jako niezbędny składnik naszej diety. Mimo to sól często bywa postrzegana jako wróg zdrowia, zwłaszcza w kontekście problemów z nadciśnieniem czy chorobami serca. Jednak prawda jest znacznie bardziej złożona. W tym materiale przyjrzymy się, czym tak naprawdę jest sól, jakie pełni funkcje w organizmie, jakie korzyści i zagrożenia niesie jej spożywanie, a także jak prawidłowo ją suplementować, aby służyła zdrowiu, a nie szkodziła. Zapraszam do wysłuchania materiału, który pozwoli spojrzeć na sól z nowej perspektywy, jako sprzymierzeńca ludzkiego zdrowia, ale i też jako składnik wymagający przede wszystkim umiaru w spożyciu. Sól, którą znamy na co dzień, to związek chemiczny o nazwie chlorek sodu, składający się z dwóch pierwiastków – sodu i chloru. To substancja krystaliczna, naturalnie występująca w przyrodzie, między innymi w wodach morskich, podziemnych złożach i minerałach. Choć wielu z nas kojarzy ją jedynie z przyprawą kuchenną, sól pełni w organizmie kluczowe funkcje biologiczne. Sód jako elektrolit odpowiada m.in. za regulację gospodarki wodno-elektrolitowej, pracę mięśni, przewodzenie impulsów nerwowych i utrzymanie prawidłowego ciśnienia krwi. Sól występuje w różnych formach. Najpopularniejsza to sól kuchenna, często jodowana, ale coraz częściej sięgamy także po sól morską, himalajską czy kamienną. Mimo że wszystkie rodzaje składają się głównie z chlorku sodu, mogą różnić się zawartością mikroelementów i stopniem przetworzenia. W historii sól była tak cenna, że nazywano ją białym złotem, a w starożytnym Rzymie nawet wypłacano nią żołd. Dziś mamy ją w nadmiarze, ale nie zmienia to faktu, że nadal jest jednym z fundamentów naszego zdrowia. Sól jest niezbędna dla prawidłowego funkcjonowania naszego organizmu, a jej główny składnik, sód, odgrywa kluczową rolę w wielu procesach fizjologicznych. Przede wszystkim reguluje równowagę wodno-elektrolitową, pomagając utrzymać odpowiednią ilość płynów wewnątrz i na zewnątrz komórek. Umożliwia też prawidłowe przesyłanie impulsów nerwowych, dzięki czemu mózg, nerwy i mięśnie mogą sprawnie współpracować. Sód wpływa na skurcze mięśni, w tym mięśnia sercowego, a jego obecność jest niezbędna do utrzymania stabilnego ciśnienia krwi. Co więcej, sól, szczególnie ta Dostarcza jodu, pierwiastka potrzebnego do prawidłowej pracy tarczycy i produkcji hormonów metabolicznych. Bierze również udział w produkcji kwasu solnego w żołądku, który umożliwia trawienie białek i chroni przed szkodliwymi bakteriami. Krótko mówiąc, bez odpowiedniej ilości soli organizm nie jest w stanie prawidłowo funkcjonować, dlatego jej obecność w diecie, choć często demonizowana, jest absolutnie niezbędna. Nadmierne spożycie soli jest dziś jednym z głównych czynników ryzyka chorób cywilizacyjnych. Choć ludzki organizm potrzebuje soli do życia, jej zbyt duża ilość w diecie, a taka występuje u większości ludzi, może prowadzić do poważnych konsekwencji zdrowotnych. Przede wszystkim nadmiar sodu podnosi ciśnienie krwi, co zwiększa ryzyko nadciśnienia tętniczego, zawałów serca, udarów mózgu i innych chorób układu sercowo-naczyniowego. Sól zatrzymuje wodę w organizmie, powodując opuchliznę i obciążając nerki, które muszą przefiltrować nadmiar sodu. Przewlekłe przeciążenie nerek może prowadzić do ich uszkodzenia, a także sprzyja powstawaniu kamieni nerkowych. Nadmiar soli może także wypłukiwać wapń z organizmu, zwiększając ryzyko osteoporozy, szczególnie u osób starszych. Istnieją również badania sugerujące, że dieta bogata w sól może mieć negatywny wpływ na funkcję mózgu i przyczyniać się do rozwoju zaburzeń poznawczych. Dodatkowo sól może podrażniać błonę śluzową żołądka, zwiększając ryzyko choroby wrzodowej oraz nowotworów żołądka. Choć skutki nie pojawiają się natychmiast, nadmiar soli działa podstępnie i cicho, stopniowo prowadząc to do pogorszenia zdrowia. To jeden z tych składników, których nie odczuwamy bezpośrednio, ale które mają długofalowy wpływ na cały organizm. Niedobór soli, a konkretnie sodu, choć występuje znacznie rzadziej niż jego nadmiar, może mieć równie groźne skutki dla organizmu. Stan ten określa się jako hiponatremia i występuje wtedy, gdy poziom sodu we krwi spada poniżej normy. Do takich sytuacji może dojść podczas intensywnego wysiłku fizycznego, długotrwałego pocenia się, biegunki, wymiotów, odwodnienia, a także przy nadmiernym spożyciu wody bez równoczesnego uzupełniania elektrolitów. Objawy niedoboru soli obejmują osłabienie, zmęczenie, zawroty głowy, nudności, bóle głowy i zaburzenia koncentracji. Może dojść do skurczów mięśni, kołatania serca, a w skrajnych przypadkach nawet do obrzęku mózgu, drgawek, utraty przytomności i śpiączki. Osoby starsze są szczególnie narażone na skutki niedoboru sodu, ponieważ może on prowadzić do upadków, dezorientacji i pogorszenia funkcji poznawczych.
Hiponatremia wymaga szybkiego działania i często interwencji medycznej, zwłaszcza gdy objawy się nasilają. Dlatego nie należy całkowicie eliminować soli z diety, a jedynie dbać o jej odpowiedni poziom, dostosowany do indywidualnych potrzeb organizmu i stylu życia. Prawidłowa suplementacja soli polega przede wszystkim na dostarczaniu odpowiedniej ilości sodu i jodu z codziennej diety, z uwzględnieniem stylu życia, aktywności fizycznej i ogólnego stanu zdrowia. Najważniejsza zasada to nie przesadzać z ilością. Światowa Organizacja Zdrowia zaleca, by spożycie soli nie przekraczało 5 gramów dziennie, czyli jednej płaskiej łyżeczki. Warto pamiętać, że większość soli spożywamy nie z solniczki, ale z produktów przetworzonych: wędlin, serów, pieczywa, fast foodów, zup instant i gotowych dań. Dlatego ograniczenie tych produktów to pierwszy krok do kontroli spożycia sodu. Warto wybierać sól jodowaną, ponieważ jod jest niezbędny dla zdrowia tarczycy, zwłaszcza w regionach oddalonych od morza. Alternatywnie można sięgać po sól himalajską, morską lub kamienną, które zawierają śladowe ilości innych minerałów, choć nie zastąpią one jodu. Osoby aktywne fizycznie, które tracą dużo sodu z potem, mogą potrzebować nieco więcej soli i powinny zadbać o uzupełnianie elektrolitów, np. poprzez kiszonki, buliony czy napoje izotoniczne. Warto czytać etykiety i kontrolować zawartość sodu w produktach. 1 gram sodu odpowiada mniej więcej 2,5 gramom soli. Kluczem jest świadome podejście. Nie chodzi o to, by całkowicie wykluczyć sól, ale by używać jej rozważnie, unikać ukrytej soli w przetworzonych produktach i dostosować jej ilość do własnych potrzeb. Sól jest nieodłącznym i ważnym składnikiem naszej diety, którego organizm potrzebuje do codziennego funkcjonowania. Pomaga regulować ciśnienie krwi, wspiera pracę mięśni i układu nerwowego, utrzymuje równowagę płynów w ciele i dostarcza jodu niezbędnego do pracy tarczycy. Jednak mimo jej licznych zalet, sól staje się problemem, gdy spożywamy jej zbyt dużo, a tak właśnie wygląda współczesna dieta wielu ludzi. Nadmiar soli prowadzi do wielu chorób przewlekłych, takich jak nadciśnienie, choroby serca, uszkodzenie nerek czy osteoporoza. Jednocześnie całkowite wyeliminowanie soli również jest szkodliwe. Niedobór sodu może prowadzić do osłabienia, zaburzeń pracy serca, skurczów mięśni i nawet zagrożenia życia. Dlatego sól nie jest ani naszym wrogiem, ani cudownym składnikiem, jest przyprawą, z której trzeba korzystać mądrze. Klucz to umiar, świadomość źródeł i dostosowanie spożycia do własnego organizmu. Jeśli podejdziemy do soli z rozwagą, będzie ona sprzymierzeńcem naszego zdrowia, a nie jego zagrożeniem.
Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i koniecznie napisz w komentarzu, jak wygląda Twoje podejście do soli. Czy po tym odcinku coś się w nim zmienia? Może masz własne sposoby na ograniczenie soli albo ciekawe zamienniki, którymi warto się podzielić. A jeśli chcesz więcej takich konkretnych, opartych na faktach materiałów o zdrowiu, daj znać, co mam wziąć na warsztat w kolejnym filmie. Dzięki, że byłeś ze mną do końca. Pamiętaj, małe zmiany robią wielką różnicę. Trzymaj się zdrowo i do zobaczenia w następnym odcinku.